Siemano, witam was w kolejnym odcinku i dzisiaj odpowiemy sobie na jedno pytanie. Czy jesteśmy dziadami? I ten film możemy skończyć już po 20 sekundach. Tak, jesteśmy dziadami, a przynajmniej nasza reprezentacja w piłce nożnej. Ja z reguły nie miałem zamiaru poruszać tego tematu, tego zgrupowania. Oczywiście nie miałem zamiaru poruszać go 2 tygodnie przed dniem dzisiejszym. No bo jak patrzę na to, jak to się potoczyło, bo z jednej strony mamy zwycięstwo z Niemcami, a z drugiej porażkę ze 174. drużyną w rankingu FIFA, no to trzeba chyba sobie troszkę o tym powiedzieć, bo dzieje się źle. Ja po komentarzach widziałem, że ten temat was interesuje, więc ja też się wypowiem. No bo jednak polska piłka to rzecz, która może mnie nie najbardziej interesuje, ale jednak mnie oczywiście dotyczy, więc warto by było troszkę się wypowiedzieć na ten temat. Santos out, Santos in, o tym w dzisiejszym materiale. Ja jeszcze na samym starcie zachęcę do klikania tego czerwonego przycisku subskrybuj, niebieskiego lajka i wchodzenia w sekcję komentarzy. Piszcie o tym, jakie są wasze opinie na ten temat, opinie na temat na tej reprezentacji oczywiście, bo jako Polacy pewnie każdy z was ma co innego do powiedzenia. A tak zupełnie szczerze to jestem po prostu ciekawy waszych po prostu opinii. A teraz troszkę powiemy o mojej opinii, ale na początku sobie troszkę powiemy o tym całym zgrupowaniu, bo to będzie podsumowanie właśnie całego zjazdu naszej repki Polski po sezonie. Piłkarze oczywiście są zmęczeni, jasne. Durnotowaty dla mnie pomysł, że jeszcze granie Ligi Narodów, eliminacji i tak dalej, a te mecze towarzyskie są w ogóle bez sensu. Ale okej, żegnamy Kubę Błaszczykowskiego, to myślę, że temat numer 1. Miał być temat numer 1 tego zjazdu, no ale nikt się nie spodziewał tej burzy w Mołdawii. W każdym razie Kuba Błaszczykowski, do tego sobie teraz przejdziemy. Dziękujemy za piękne lata w kadrze, jak najbardziej. Tego karnego wybaczamy po czasie. A zupełnie szczerze, kapitan odchodzi w pięknym stylu. 16 minut z Niemcami w zwycięskim meczu. I słuchajcie, ten mecz mógł dawać optymizm, w sensie nie był wygrany w jakimś wielkim stylu, przewracaliśmy się o własne nogi, ale Kuba Kamiński coś tam ładnie poczarował, były plusy, można było mówić, nie no, ten występ jest zdecydowanie na plus, na takich meczach się buduje wielkie reprezentacje, bo przecież drużyny buduje się z zwycięstw, więc same plusy. Także co za problem, jedziemy do Mołdawii na mecz eliminacji Euro i co się tam może stać? Milik strzela, Lewandowski strzela, 2-0 do przerwy, a potem się dzieje absolutny horror. Ja tego meczu nie oglądałem jak coś, ale byłem po prostu w szoku, jak wchodzę po prostu sobie na Twittera i ja patrzę, jest 2-0, przyjemnie, a potem patrzę, że jest 2-2, no nie wiem, myślałem, że to jakiś fake, clickbait, nie mam pojęcia, a potem 3-2, no nie wiem, co tam się wydarzyło, oglądałem potem skrót, bramki, które straciliśmy, były po prostu żałosne, nie potrafiliśmy rozgrywać od własnej bramki, w ogóle strata Zielińskiego, no nie no, to Masakra, masakra. Właśnie dlatego nie oglądam polskiej piłki. Macie odpowiedź. <laughs> Ale zupełnie szczerze, masakra i aż przykro, jak twoja reprezentacja tak gra, nie? W sensie, wiadomo, że na co dzień oglądamy piłkę klubową, tą lepszą, ale jednak chcielibyśmy, żeby nasza reprezentacja narodowa umiała sklecić dwa podania, nie? A my z Mołdawią nie potrafimy. No nie no, smutne, smutne, tym bardziej jak się pamięta Euro 2016, gdzie naprawdę umieliśmy zaczarować. Byliśmy, myślę, że top 5 w Europie, na świecie nawet może, a niestety taki spadek, no jest bolesny, jest bolesny i to boli. Co się dzieje w tej reprezentacji? Nikt chyba nie jest tego w stanie poskładać. Przychodzi Santos, trener oczywiście z doświadczeniem, wygrywa Mistrzostwo Europy w 2016, pokonuje naszą tą świetną reprezentację Polski, ale nie jest w stanie nic z nami zrobić. To jest jedno zwycięstwo na trzy mecze, 3 punkty po 3 kolejkach, tylko jedne punkty z Albanią i to jedne u siebie. Nie umiemy grać na wyjeździe, przypomina się Liverpool z poprzedniego sezonu. Ała, nie chcę tego pamiętać. W każdym razie, wow, no to jest naprawdę szokujące. To spotkanie, to co się ostatnio dzieje z kadrą i w ogóle decyzje podejmowane przez Kuleszę i to wszystko idzie w złą stronę. Był siwy bajerant, Sousa, ale ja się mu nie dziwię, on uciekł przy pierwszej lepszej okazji i w sumie chyba zrobił dobrze, bo on by nic z tego nie skleił, mam takie wrażenie. I potem, słuchajcie, przychodzi Czesio. To jest moment oczywiście, który pamiętamy, Czesio. I według mnie Czesia zwalniać nie powinniśmy, w sensie to głupota. I widzicie, ludzie się z niego śmiali, że on w wywiadzie mówił, zostawcie mnie w kadrze, a my pojedziemy na Euro. I wszyscy mówili, z takiej grupy nawet nie da się nie awansować. Ale Polak nie potrafi, Polak, no najwyraźniej my dokonamy rzeczy historycznej i tego nie zrobimy. Dla mnie w ogóle niestety, ale tacy trenerzy, których zatrudniamy, to są źli trenerzy, no bo Santos kompletnie nic po angielsku, portugalski, mało jakiejś takiej, nie wiem, bym powiedział, charyzmy w sobie ma. Oczywiście nie odbieram mu tego, że jest świetnym szkoleniowcem, ale bądź co bądź naszych polskich piłkarzy to chyba trzeba jednak przemówić, bo to po prostu im odbija, nie? Ja nie wiem, co tam się dzieje. W każdym razie, no, wyobraźcie sobie, że przychodzi gość, stoi na środku waszej szatni, mówi coś po portugalsku, obok stoi tłumacz i on wam tłumaczy na polski, ewentualnie angielski, nie no, raczej na polski, bez przesady. I co wy na to? No, przemawia do was taki trener? No średnio, nie? No trener powinien mówić personalnie w języku przynajmniej zrozumianym przez większość, powinien mieć jakieś emocje w głosie. A jak ja widzę go na wywiadach, to mam wrażenie, że jemu wszystko jest już obojętnie. On sobie kaskę zbiera, jest miło i w sumie to przy pierwszej lepszej okazji ucieknie z powrotem do Portugalii. Tak to widzę. Dla mnie niestety Santos to troszkę błędny był wybór i zobaczymy, no może coś wprowadzi, ale mam raczej do tego takie trochę, no nie wiem, jestem tak trochę odrzucony tymi ostatnimi spotkaniami. Czesia zwolnienie było błędem, bo jak był Czesiu, to my, słuchajcie, wygrywaliśmy ważne mecze z Walią.
Utrzyma się w Lidze Narodów? Utrzymać. Dwa mecze z Walią, bardzo trudne, wygrane. Taktyka może nie jakaś piękna, ale graliśmy. Wygrywaliśmy te spotkania. Świderski top, Lewandowski dobrze sobie radził, miał jakieś wsparcie z przodu, bo teraz to jest laga na lewego, on odgrywa główką i nie ma nikogo w pobliżu. Jakoś to działało, wiecie, o co mi chodzi. Czesiu miał plan i oczywiście ten plan nie był może jakiś niesamowity, ale naprawdę to była inteligentna osoba. Inteligentna osoba, musicie mi przyznać, a jak ludzie inteligentnie prowadzą masami, to się raczej, dobra, <laughs> zły przykład. Ale generalnie myślę, że to by się skończyło dobrze. W końcu wyszliśmy z grupy, prawda? Z tymi inteligentnymi ludźmi i masami to oczywiście zły przykład, bo można sobie pomyśleć o różnych sławnych politykach w przyszłości. W każdym razie, jeżeli chodzi o Czesia, to naprawdę mądry gość. Myślę, że większość z Was oglądała ten wywiad w TVP Sport, naszej ulubionej telewizji, w którym po prostu on dosyć dobrze się wypowiedział i wszyscy, w sensie wszyscy, ja myślę, że wszyscy, wy też wtedy myśleliście to samo co ja, że on po prostu w tej kadrze powinien zostać, mądrze mówi, przynajmniej dla mnie nie przekonał, mówił o realiach turniejów, o mistrzostwach świata i tak dalej, o tych podwyżkach, premiach, to trzeba zapomnieć, słuchajcie. Naprawdę według mnie trzeba było go zostawić. Polak, ja uważam, że do tej roli nadawał się idealnie, od wielu lat było o tym mowa. No i przychodzi Santos i niestety myślę, że on nie jest w stanie, ja wiem, tej reprezentacji sklecić. Nie wiem, no brak liderów w tej reprezentacji zdecydowanie. Odchodzą wszyscy. Nie ma Glika, nie ma Grosickiego, nie ma Błaszczykowskiego, nie ma Piszczka, nie ma Fabiańskiego. Jeszcze Lewandowski musi wylecieć, prawda? No nie no, słuchajcie, popadamy po prostu w mierność. Zaraz spadniemy na 170. miejsce w rankingu FIFA. To jest skandal. Gramy średnio. Bez jakiejś takiej dominacji w ofensywie, bez jakiegoś większego pressingu. Ja chcę pomyśleć o jakichś najlepszych drużynach. Jezus, pressing, fajnie, odbieranie piłki, wysoko, stoimy, strzelamy. Nasza polska reprezentacja się gubi, nie wiemy, co chcemy grać. No, tego typu gadanie, że jesteśmy na wakacjach w połowie meczu, no nie no. Nie wiem, Santos nie potrafił tego meczu zabić. To też jest bardzo duży minus. Trener musi umieć zabić mecz, tak? Przypomina mi się sezon mistrzowski Liverpoolu, najlepszy sezon, jeżeli chodzi o taką mentalność dla mnie zespołu, jaki oglądałem w historii. I po prostu jak nie szło, nie szło, na przykład przypomina mi się spotkanie z Norwich w 2020 roku, Liverpool, wygrane 1-0, Sadio Mane z golem. To jest gol i Jurgen Klopp potrafi to spotkanie wtedy zabić. Drużyna jest zmotywowana na tak najwyższym poziomie, że mimo że ciężko wtedy było, bo Norwich tamtego wieczoru Na swoim stadionie Carrow Road dobrze grało i strzelali, były różne sytuacje. To spotkanie udało się zabić, dograć w dziwnym, brudnym stylu, ale tak się wygrywa spotkanie, tak się wygrywa trofea. I ja nie mówię o epickiej mentalności najlepszych drużyn świata w przypadku reprezentacji Polski, ale nie umieć zabić spotkania z Mołdawią, wprowadzić paru obrońców, ustawić, zmotywować zespół, powiedzieć, jak mają grać, przetrzymywać piłkę, nie dawać szans, żeby Mołdawia się napędziła, no to jest logiczne. Tego uczą na każdych kursach trenerki i ja to przynajmniej wiem. Jak mam karierę w FIFA, to potrafię zabić mecz i potrafię tak ustawić zespół, żeby drugi nie dochodził do szans. Tak? Logiczne. W dwumeczu Ligi Mistrzów tak się zawsze robi. W każdym ważniejszym spotkaniu, w spotkaniu o punkty, tym bardziej, że wiemy, że piłkarze są zmęczeni, nie muszą nic udowadniać, bierzemy 3 punkty, żeby nie było gadania w Polsce, jedziemy do domu. A on tego nie potrafi zrobić, nie wiem, co on powiedział w szatni piłkarzom. Myślę, że też zlekceważył, no trener nie może lekceważyć rywala, tak? A on go zlekceważył. Powiedział, ok, mamy 2-0, super. I autentycznie szczerze, ja jestem Santos out, bo ja nie mówię, że to jest jego wina, ale to nie jest trener dla nas, a poza tym pytanie jest, czy jakikolwiek trener dla nas jeszcze będzie, bo myślę, że Czesiu był dobrą opcją i my go wywaliliśmy, zwolniliśmy i będzie nam trudno znaleźć kogoś takiego, bo Czesio nie miał może jakiegoś mega stylu, ale umiał ten zespół ustawić, jakoś ich zmotywować pod te punkty, pod ten turniej, a teraz nie wiem, ja nie widzę, ja nie jestem chyba fanem tych zagranicznych trenerów, bo oni średnio wpisują się w realia tego wszystkiego, PZPN. My mamy, słuchajcie, bardzo trudną sytuację. Nasz Związek Piłki Nożnej, nasza piłka to jest zupełnie inna piłka niż w innych krajach. To jest po prostu piłka specyficzna, mamy zawsze specyficzną atmosferę. Nasi dziennikarze, którzy najeżdżają na piłkarzy, trenerów i na odwrót. To jest chore. W innym kraju chyba myślę, że tak nigdzie nie jest, w innym kraju. W Polsce, no to jest takie typowo polskie, tak? Takie najeżdżanie, gadanie i tak dalej. Więc u nas według mnie musi być Polak z silnym mentalem, jaki według mnie miał Czesiu, bo on potrafił naprawdę dziennikarzy zgasić. Nie przejmował się tym, robił swoje, wyszedł z grupy i tak dalej. Więc dla mnie to był już błąd, że my go zwolniliśmy. Ja o tym na kanale nie mówiłem, ale też dobrze, że w końcu miałem okazję się wypowiedzieć. A zagraniczni trenerzy, i to jeszcze tacy w podeszłym wieku jak Santos, którzy, okej, może też oni bardziej nie, oni nie mają silnej psychiki, on bardziej zlewa polskich dziennikarzy i tak dalej, ale też nie potrafi przemówić niestety do piłkarzy. Mam takie wrażenie, że nie umie ich tak kopnąć, dać im takiego impulsu i niestety, ale to chyba nie wyjdzie. I co dalej z naszą reprezentacją z Euro? No nie wiem, słuchajcie, jakbym był Cezarym Kuleszą, czy bym zwolnił Santosa? No nie no, w takich paru spotkaniach to nie. Ja oczywiście mówię, że jestem Santos out, ale głupie by było go zwalniać, tak? Tym bardziej, że no źle zaczęliśmy tę eliminację, niech chociaż sobie je dogra Santos. Jak nie wyjdzie, to trudno. To potrzeba wielkiej przebudowy, która jest już w ogóle potrzebna od paru lat, ale pomijmy ten fakt.
Mamy kolejny mecz we wrześniu, bardzo ważny. Albania, z tego co mi się wydaje, i Wyspy Owcze. Wyspy Owcze na pewno. Porem jest z Wyspami Owczymi, prawda? Nie no, musi być, słuchajcie, 6 punktów i wracamy do wyścigu o Mistrzostwa Europy, oczywiście. To jest do zrobienia. Trzeba dawać drugą szansę, ale ja niestety z perspektywy dnia dzisiejszego widzę to bardzo, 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 bardzo cienko. I to chyba tyle, co miałem do powiedzenia na ten temat. Trochę się rozgadałem. Piszcie o waszych odczuciach, o tym, czy Czesio out powinien być, Czesio in, Santos out, Santos in, jak to ma wyglądać według was, gdzie my stoimy, bo ja uważam, że my naprawdę jesteśmy w średniej sytuacji, ale jednak Santos musi to dograć i zobaczymy potem, ale niestety zwolnienie Czesia było po prostu błędem. U nas się źle dzieje, ale to od lat w polskiej piłce się źle dzieje i to nie jest nowością i do tego chyba wszyscy już przywykliśmy, prawda? Prawda. Jeszcze raz zachęcę do klikania czerwonego przycisku, sekcji komentarzy, a my widzimy się w kolejnych odcinkach we wtorek. Piszcie też, czy zdaliście jak tam zakończenie roku, bo dzisiaj, oczywiście dzisiaj, przepraszam, wczoraj było. Więc słucham, słucham, słucham komentarzy, piszcie, a my się widzimy we wtorek. Siemanko.